Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku serii Moja Karta w FIFA. Na początek chciałem Wam serdecznie podziękować, że pierwszy odcinek przyjął się tak dobrze. Zobaczyło go praktycznie 100 tysięcy osób, 5000 łapek w górę zostawiliście, komentowaliście aktywnie, dlatego bardzo się cieszę, mam nadzieję, że reszta odcinków przyjmie się równie dobrze, o ile nie lepiej. Także jeszcze raz dziękuję za wsparcie. Druga sprawa to ostatnio robiliśmy tempo, czyli pace'a, wyszło nam 84 statystyki, karta prezentuje się w ten sposób na razie, dlatego dzisiaj lecimy z kolejną statystyką, ze strzałami i żeby troszeczkę to liczenie ułatwić, to strzały będziemy liczyć w ten sposób, że 4 konkurencje, sam na sam, strzały dystansu, strzały z woleja i rzuty karne. Z każdej konkurencji oddam 5 strzałów, za każdy strzał 5 punktów do zdobycia. Z tym, że jeżeli strzał będzie celny, a bramkarz go obroni, to dostaje 2 punkty zamiast 5. Jeżeli strzał będzie niecelny, to 0. Więc myślę, że będzie się bardzo łatwo liczyło. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i zachęcam do oglądania. Dobra, pierwsza konkurencja sam na sam, żeby troszeczkę punktów na początek sobie nabić. Tak jak mówiłem, strzał celny 2 punkty, zdobyta bramka 5, strzał niecelny 0. Jedziemy. Karny by był. Faulował mnie. Dobra. Tutaj trzeba sobie nastukać, żeby potem jakoś to wyszło. Jedziemy drugi raz. Generalnie coś bym się zabawił, ale trochę szkoda mi punktów. Wolę dobry wynik zrobić. Jedziesz z tym. Ty, ale obroń coś. Bramkarz się nie stara, trzeba go zmotywować.
Nie mów tak, takich słów.
It was at this moment Jackson knew. He fucked up.
Nie!
Wyjazd, wyjazd!
Kurde!
Wyjazd!
O nie! Dobra, zabawa nie wychodzi, więc trzeba standardowych środków użyć. No nie, no serio. Ale wtopa. Dobra, pierwsza konkurencja sam na sam. 3 strzelone bramki, czyli 15 punktów i 2 celne strzały, czyli w sumie 19. Tak jak się umawialiśmy, troszeczkę gorzej wyszło niż się spodziewałem, ale mam nadzieję, że naprawię sobie resztę konkurencji. Drugą konkurencję zrobimy trochę trudniejszą, woleje. Również 5 strzałów, takie same zasady. Jedziemy.
Pierwsza próba i od razu gol.
No Dawaj. Ale i tak pierdolę. Wow! Kurczę. Spokojnie, wypikam to przekleństwo. No dobrego tego bramkarza mamy. Co za interwencję, muszę pochwalić, no. Ale spokojnie. Jeszcze mu nastukamy punktów, dawaj. Poczuł się zapewnie i od razu brameczka, proszę bardzo. To jest dobre. To był taki pół wolej, ale zaliczamy. Pół woleja zaliczamy. Proszę, jaka kooperacja, dawaj. Na nożyczki proszę. Dobra, 3 trafione, jeden celny strzał z wolejów, czyli 17 punktów w sumie, więc na razie wychodzi na to, że będziemy walczyć o to, żeby karta nie była brązowa, ale teraz zrobimy sobie strzały z dystansu, mam nadzieję, że kilka się uda zdobyć. I na koniec będę starał się rzutami karnymi sobie wynik podreperować, więc jedziemy z następną konkurencją. Dobra, zrobimy sobie strzały z różnej odległości, od 16 do 30 metrów mniej więcej 5 strzałów, będziemy za każdym razem zwiększać odległość i zobaczymy, ile się uda zdobyć. Zaczynamy z 16. Bronisz coś? Piąteczka. Miałeś bronić, co ty? 20 metrów, zobaczymy, czy jest powtarzalność. Kurde. Ja zawahałem się, bo chciałem strzelić na krótki, bo myślałem, że pójdzie w ciemno na długi, ale... Dobra. Claudio Bravo w bramce.
Wyjebany sobie ma.
Ty, synek. O. Aaaa! Dobra, kurde. Tutaj trzeba użyć siły. Wow! Wow!
Sprzedał się.
Co ty tam szpagaty robisz? Oj, Roberciku i Klaro Lewandowscy, bądźcie ze mną. A nie, bo Robert tak jest, tak? Tu wchodzi. Robert. Robert. No Robert!
Jest!
Robert obkręcił ten mur. Robert, Anna Lewandowscy. Dobrze, strzały dystansu 3 trafione, 1 celny, 1 niecelny, więc znowu 17 punktów. I teraz karne, mam nadzieję, że uda się trafić wszystkie, żeby podreperować trochę wynik. Także trzymajcie kciuki i jedziemy z tym.
Ten bramkarz lubi zagrywać psychologiczne gierki, ale my się nie damy. Gdzie chcesz?
O jest.
Dobrze, jeszcze 4 i będę usatysfakcjonowany. Ale szkoda tych strzałów wcześniej. Zmieniać ruch czy nie?
Nie, ja chcę.
Łatwo go wywieźć w pole. Ale kurde, wyczekał, wyczekał. Tutaj dziura, panie sędzio.
Wiem.
Oj, kurde! Tak zrobił krok w bok, mówię, coś z tego będzie, ale... I finalny rzut karny. Nie ruszył się, myślałem, że się zabawię na koniec. Chciałem, chciałem, ale zrezygnowałem z tego. Dobrze, także 25 punktów z rzutu karnych, wszystkie udało się trafić. Niestety wcześniej szło ciężko, więc no, statystyka dosyć słaba, ale zaraz to wszystko policzymy i zobaczymy, jak wyjdzie. Dobrze, reasumując, zdobyliśmy za pierwszą konkurencję, którą było sam na sam 19 punktów. Drugą konkurencją były woleje i za to zdobyliśmy 17 punktów. Trzecia konkurencja strzały z dystansu, zdobyliśmy również 17 punktów. I ostatnia konkurencja rzuty karne, udało się zdobyć komplet, czyli 25 punktów, co daje nam w sumie w statystyce strzałów 78, co nie jest jakimś mega super wynikiem, ale jestem w sumie zadowolony, bo mogło być też gorzej i mam nadzieję, że w przyszłym roku uda się to powtórzyć, więc jest co poprawiać, jest co trenować i się uczyć. Mam nadzieję, że Wam się spodobało, jeżeli tak, to oczywiście dajcie znać w komentarzach. Jeżeli macie pomysły, jak w ogóle poprawić taki odcinek i tak dalej, to śmiało piszcie swoje przemyślenia w komentarzach, ja wszystko czytam. Jeżeli Wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, wbijajcie do linków w opisie i widzimy się w kolejnym odcinku już za 2 tygodnie. Będą podania, do zobaczenia, cześć!